Ok, witam serdecznie. E, tak jak Łukasz wcześniej wspominał, zaczniemy treningi ze mną trzy razy w tygodniu od rozruchu. Proponuję robić trening przed śniadaniem, tuż po wstaniu. Zaczniemy od delikatnej rozgrzeweczki w miejscu, później przejdziemy do rozgrzewki e, w ciągłej pracy na nóżkach. Zaczniemy dwoma rundami mocnego brzucha, bo pomimo, pomimo kwarantanny zbliżają się wakacje, musimy odsłonić kostki. Na koniec delikatne spalanie i to wszystko. Zaczynamy luźniutko, główka góra, dół, pracujemy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Prawo, lewo, broda do barku, oczy cały czas otwarte. Ok, to samo ucho, delikatnie. Luz, dwa kółeczka, prawa strona, oczy cały czas otwarte, lewa, odkręcasz, powtarzasz. Dwa na dwa. Ok, łokcie linia barkowa, od siebie do siebie. Cały czas staramy się pilnować, aby łokcie były na linii barku. Mam małego pomocnika. Rączki za głową. Ok, to samo góra, dół, luźniutko. Luz, otwieramy klatkę piersiową, lewa rączka przy brodzie, łokieć przy żeberkach. Patrzymy za rączką, uderzamy na wysokość brody. Ok, poszerzamy rozkrok, schodzimy do maty dywanu rączkami. Podajemy piłeczkę w prawą stronę. To samo powtarzam na drugą stronę. Luz, zostajemy na dole, skręt osłony, patrzymy za tylną rączką. Przyspiesz delikatnie. Ok, luz, prostujemy. Szerokość naszych bioderek. Dwa kółeczka w prawą stronę, od razu odkręcasz lewo. Luz, dłonie od wewnątrz, kolana na zewnątrz, płynne ruchy. To samo tylko w drugą stronę. Dłonie od zewnątrz, kolana do wewnątrz. Ok, ciężar ciała, palce pięty. Luz, prostujemy, nadgarstki mocno na boki. Możemy chodzić z nóżki na nóżkę delikatnie. Zatrzymujemy nadgarstki w prawą stronę, prawy staw skokowy. To samo druga strona. Ok, luz, całe dłonie. Same paluszki. Ok, całe pięści. Końcóweczki.
Ok, wchodzimy w ruch, luźne przeskoki z nóżki na nóżkę. Staramy się po, przez całą rozgrzewkę nie zatrzymać nawet na chwilę. Krążenia ramion przód, przedramiona łączymy ze sobą. To samo tył, otwieramy mocno. Ok, łokcie linia barków do siebie. Miękka praca na nóżkach. Odwrotnie. Łokcie zostają w linii. Skręty tułowia. Ok, lewa, prawa mocno za siebie. To samo pajacyk góra, przód. Ok, luźniutko, kolano frontalnie, obrona, to samo druga strona. Ok, rączki w gardzie, pięty o pośladki. Skip up. Stopy na zewnątrz, wolna rączka do brody. To samo krawędzie wewnętrzne. I rączki pod kolanami. Ok, wchodzimy w bieg bokserski. Na moją komendę delikatne przyspieszenia, cztery ciosy. Hop, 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 hop i luźne przeskoki. Ostatnie pięć powtórzeń na moją komendę. Odrzucamy nóżki i wstajemy od razu do pozycji. Hop, hop, hop. Dwa do końca. Hop i hop. Ok, luz, łyczek wody, szykujemy sobie miejsce. Dywan, kawałek podłogi, mata, zapraszamy rodziców do ćwiczeń. Butelka wody i coś do picia. Chwilę przerwy i zaczynamy zaraz formę tabaty od mocnego brzucha. Tak? Ok, przełączę tylko muzyczkę i zaczynamy. Ok, wszystko wykonujemy w swoim czasie.
Source.
Pomocnik, musisz na chwilę odejść.
Get ready for Tabata one.
Zaczynamy luźniutko. Butelka wody nad siebie, mocno wypychamy. Patrzymy na łączenie sufitu ze ścianą i wracamy z powrotem na podłogę.
Five, three,
Gotowi? Trzy, dwa, startujemy.
work.
Pamiętaj o oddechu. Wzmacniamy brzuszek i delikatnie barki. Wypuszczaj. Jeszcze chwila.
Three, Two, one.
I luz. Pierwsza rundka za nami.
Cycle one complete.
Nóżki w powietrze, butelka od strony do strony, ruskie skręty. Jeśli nie mogę utrzymać nóżek w powietrzu, nóżki na macie.
Prepare.
Gotowi? Hop. Jeszcze chwila, ostatnie powtórzenia. Trzymaj tempo. Dzisiaj odczujemy brzuszek.
Three, two,
I luz, druga runda za nami. Przechodzimy do podporu przodem. Kolanko mocno przyciągam do klatki, później drugie. Schodzę do pompeczki i z powrotem to samo. Łokcie jak najbliżej żeberek.
and
I hop. Pamiętaj o oddechu. Jeszcze chwila.
two, one.
I luz.
Rest.
Przechodzimy na pośladki. Schodzimy jak najniżej tylko możemy. Rączki na bok. Przyciągam kolanka do klatki. Chwilę trzymam. I odpuszczamy.
Prepare.
Gotowi. Hop. Nie odpuszczaj. Jeśli ćwiczy z nami Adaś Samporek, to jest jego pierwszy poniedziałek od pół roku, kiedy jest z nami. Pozdrawiamy.
Three, two,
I luz. Zapętlamy.
Cycle four complete.
Cztery ćwiczenia do przerwy. Buteleczka ponownie, plecy wbite w matę i mocna góra.
Prepare and work.
Startuj. Nie odpuszczasz. Jeszcze chwila.
Three, two, one.
I luz.
Rest.
Ruskie skręty.
Cycle five complete.
Kolanka na prawo, buteleczka na lewo. Gotowi? I kręcimy.
Prepare.
Hop. Oddech. Trzymaj dwa ćwiczenia do końca. Potem minuta dla ciebie. Ostatnie powtórzenia.
Two, one.
I luz.
Rest. Cycle six.
Przechodzimy do podporu przodem. Kolano, kolano. I pompeczka. Gotowi? Trzy, dwa i hop.
Prepare.
Kolano, kolano, łokcie, żeberka, pompka.
Three, two, rest.
I luz.
Cycle seven.
Ostatnie dwadzieścia sekund. I przechodzisz do przerwy. Rączki na macie, łapię kolanka, chwilę pauzy i ponownie.
Prepare and
Hop.
Jeszcze chwilę.
Three, two, one. Rest.
I luz.
Tabata one complete.
Minutka przerwy dla Was, łyczek wody.
Recover for one minute.
Wracam ponownie na matę. Druga runda brzucha przed nami. Sprawdzam, co przygotowałem dla Was. Ok. I startujemy za chwilę z drugą rundką. Od razu tłumaczę cztery ćwiczenia, które będziemy zapętlać. Pierwsze ćwiczenie, nóżki wysoko, rączki idą do kostek, za głowę, do kostek za głowę. Drugie ćwiczenie, łokcie mata, dłonie mata. Prawa nóżka cały czas pracuje w powietrzu, nie dotyka podłogi. Następnie mocne spięcia brzucha, połóweczka, spięcie, połóweczka, spięcie i druga nóżka. Ostatnie sekundy przerwy i mocno zaczynamy.
Get ready for Tabata two.
Nóżki tworzą kąt dziewięćdziesiąt. Rączki idą do kostek, wracają za głowę. Już trzymamy.
Five, four,
Trzy, dwa, lecimy.
work.
Mocne spięcia, wypuszczaj powietrze. Trzymasz, nie ma oszukiwania.
Three, two, one.
Luz. Prawa nóżka wyprostowana. Stopa leży przed kolankiem. Łokcie na macie, dłonie na macie. Główka odklejona, broda przyklejona. Pracujemy. Oddychaj. Ja już delikatnie odczuwam.
Three, two, one.
Ok.
Rest.
Jakie mieliśmy następne ćwiczenie?
Complete.
Wypadło mi z głowy. Ok, lecimy kolana do klatki piersiowej.
One.
Praca. Dłonie na macie. Mocno przyciągam kolanka. Mocno odczuwalne. Jeszcze chwila. Trzymaj.
Three, two, one.
Ok, nawet super, że zmieniliśmy to ćwiczenie.
Complete.
Mocno piecze. Druga nóżka. Miały być mocne skręty, yy, spięcia brzucha.
Prepare.
Nieważne, pracujemy dalej. Hop. Broda do klatki piersiowej. Oderwij delikatnie barki od maty. Na spokojnie, wytrzymasz. Po tym ćwiczeniu mamy już połowę.
Three, Two, one.
Piecze na pewno.
Cycle four.
Ok, lecimy cztery ćwiczenia i z brzuchem mamy finish. Później już delikatne spalanie. Gotowi. Nóżki, rączki, hop. Ostatnie powtórzenia.
Three, two, one.
Baja.
Rest. Cycle five.
Prawa nóżka wyprostowana, lewa ugięta. Drugie ćwiczenie, dwa do końca.
And
Praca. Łokcie tylko podpór i dłonie. Jeśli jest bardzo ciężko, dłonie podkładamy delikatnie pod pośladki, co nam ułatwi sprawę. Przyklej brodę. Nie odpuszczasz. Jeszcze chwila.
three, two, one.
I luz.
Cycle six.
Kolanka do klatki piersiowej. Mieliśmy mieć mocne spięcia, ale już jak zaczęliśmy tam, to i tak robimy teraz w tej rundzie.
Prepare and
Startuj. Połóż dłonie na dywanie, podłodze i mocno pracujesz cały czas. Jakbyśmy chcieli kolankami uderzyć się w brodę. Oddychaj.
three, two, one. Rest.
Ok, druga nóżka. Mam nadzieję, że nie oszukujesz. Ostatnie ćwiczenie brzucha. Na sto procent.
Prepare.
Trzy, dwa i pracujesz. Stopa nie dotyka podłogi. Schodzimy ją jak najniżej. Cały czas korpus mocno napięty. Mam nadzieję, że nie tylko klubowicze z nami ćwiczą. Końcóweczka.
Two, one.
I luz.
Tabata two.
Wyluzuj. Druga tabatka za nami.
For one minute.
Minutka przerwy. Lecimy ze spalaniem. Później delikatne rozciąganie. I na dzień dzisiejszy kończymy. Nie zapomnijcie dać znać w komentarzach, kto był z nami dzisiaj. Będziemy tworzyć dla Was kolejne treningi. Zaczynamy spalanie. Pracujemy na przemianie. Kolanko góra, kopnięcie frontalne. Kolanko góra, kopnięcie frontalne. Pajacyk góra, wykroki bokserskie. Raz jedna rączka, raz druga. Bieg bokserski, cztery ciosy na brodę, cztery na, na czoło. I przysiady z delikatnym wyskokiem. Cały czas pracujemy, wybijając delikatnie z paluszków. Pamiętaj, że to jest dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund przerwy.
Jeszcze chwilka.
Get ready for Tabata three.
Gotowi, mamy trzecią tabatę. Startujemy kolano frontalnie w przód i mocno bioderko. Tak samo pracuje.
Five,
Już możemy wejść w luźne przeskoki.
two, work.
I lecimy, hop. Oddychaj.
Three, two, rest.
I dalej luźne przeskoki. Ta runda cztery minuty, cały czas pracujesz. Drugie ćwiczenie. Pajacyk wykroki. Gotowi?
And
Góra, wykroki, hop. Lewa ręka, lewa noga. Prawa ręka, prawa noga. Wolna rączka przy brodzie. Lewy luz, cały czas pracujesz na nogach.
three, two, rest.
I miękkie przeskoki.
Cycle two.
Cztery ciosy na brodę, cztery na czoło. Przeciwnik równy, przeciwnik wyższy. Gotowi?
Prepare and work.
Hop. Oddychaj. Na miękko, jesteście gotowi do takich treningów. Jeszcze chwila, przyspiesz, jeśli czujesz zapas siły.
Three, two, rest.
I luźne przeskoki.
Cycle three complete.
Końcóweczka. Półprzysiad z delikatnym wyskokiem, wybijasz się z samych paluszków. Lądujesz na miękkie nogi.
Prepare and work.
Oddychamy. I praca. Nie ma odpuszczania, to połowa po tej rundzie. Jeszcze chwila.
Three, two, rest.
I luźne przeskoki.
Cycle four complete.
Lecimy z kolanami i frontami. Ostatnie cztery rundy, dawaj.
Prepare and work.
Lecimy.
Three, two, rest.
Dajesz radę. Trzy. Luźne przeskoki, pajacyk, wykroki.
Cycle five complete.
Gotowi. Lecimy z drugą rundą. Trzy, dwa, hop.
And
Oddech. Dywan jeździ. Dla chcącego nic trudnego, damy radę.
Three, two, one.
I luźne przeskoki.
Rest. Cycle six complete.
Ostatnie dwa ćwiczenia. Cały czas pracujesz na nogach. Nie ma zatrzymywania się.
Prepare and work.
I oddech. Rodzice nie odpuszczają.
Three, two, rest.
I luźne przeskoki.
Cycle seven.
Ostatnie dwadzieścia sekund pracy. Gotowi. Ostatnia runda.
Prepare and work.
Hop. Oddychaj, oddychaj, pompuj nogi. Nie odpuszczasz, ostatnie sekundy. Jeszcze chwila.
Three, two, one, and rest.
I luz.
Tabata three complete.
Łyczek wody. Przechodzimy do delikatnego rozciągania.
Recovery for two minutes.
I trening mamy za sobą. Wprowadzający, później będzie gorzej. Zmienimy tylko muzyczkę. Ok, słuchajcie. Przechodzimy na kolanka. Obciążając stawy skokowe, dłonie wysyłamy jak najdalej. Przód trzymamy. I rączki zostają tam, gdzie są, bioderka idą w stronę dłoni. Kobra. Rotacja, patrzymy przez prawy bark, prawa pięta w matę. Lewy, lewa. Ok, wracamy ponownie na pośladki. Ciężar ciała na prawą stronę, lewe ucho, lewy bark. Trzymasz. Druga strona. Ok, pozycja czworaka. Prawe kolanko idzie do prawego łokcia. Lewa rączka delikatnie w bok. Prawa za siebie trzymamy. pięć, cztery, trzy, dwa. Rączka pod pachę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odstaw rączki. Pozycja neutralna. Druga strona. Rączka bok. Trzymasz. I pod pachę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. Dłonie pod bareczkami idą teraz. Pępek przyklejony do kręgosłupa. Koci grzbiet, rączki w stronę kolan.
Wypuszczamy przód. Dłonie mijają linię barków, pępek skierowany w matę. Ok, luz, powolutku góra. Lewa rączka przedłużenie kręgosłupa. Główka stara się spojrzeć w sufit. Zmieniasz stronę. Ok, kolanka złączone razem. Stopy w miarę możliwości, dłonie tworzą pistolecik. Uszy ściśnięte. Mocna góra, jakbyśmy chcieli dotknąć sufitu. Prawa strona. Lewa. Ok, szerokość bioderek. Pępek skierowany w podłogę, plecy proste. Rączki owijają bareczki. Luz, schodzimy jak najniżej możemy. Dłonie chowamy pod stopy. Delikatnie prostujemy kolanka. Ok, ruch pulsacyjny, wymiana barków. Broda ostatnia, bark. Ok, dziękuję ślicznie za pierwszy trening. Jeśli się podobało, zostawiamy komentarz pod spodem. I przechodzimy dalej do środowego treningu. Czeka nas niespodzianka, może będzie delikatnie mocniej, więcej wzmacniania. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.